Dziedzictwo. Powrót matki Yamana. Pierwszy zobaczy ją Ziya. Canan znów namiesza w życiu synów. Nowa postać w Emanet. W drugim sezonie tureckiej telenoweli Dziedzictwo, Emanet, w życiu Yamana i Ziyi pojawi się ich matka. Kobieta zostawiła rodzinę wiele lat temu, a jej powrót będzie zwiastował kłopoty. Kiedy Canan pojawi się w telenoweli? Kto wciela się w jej rolę? Wyjaśniamy. Emanet. Matka Ziyi i Yamana powróci. W drugim sezonie do obsady telenoweli Emanet dołączyła kolejna postać. Polscy widzowie już niebawem poznają matkę Yamana, Canan. Kobieta, wiele lat temu, wyrządziła swojej rodzinie ogromną krzywdę. Matka braci Kirimli porzuciła swoje dzieci i ich ojca i odeszła. Na nic zdały się błagania małego Yamana, by z nimi została. We wspomnieniach mężczyzny wciąż mocno tkwi dzień, kiedy stracili matkę. Ich ojciec, który nie mógł poradzić sobie ze stratą ukochanej, odebrał sobie życie. To wszystko sprawiło, że Yaman przez długie lata żywił nienawiść do kobiet. Dopiero Zejer sprawiła, że jego zimne serce zaczęło topnieć. Gdy Canan pojawi się po raz pierwszy pod rezydencją, zobaczy ją Ziya. Mężczyzna od razu pozna w kobiecie matkę i mocno przeżyje to spotkanie. Moja mama, wreszcie wróciłaś, jesteś tutaj, będzie powtarzał mężczyzna. Nim jednak zdąży się do niej odezwać, matka zniknie z jego oczu. Ziya opowie o wszystkim Yamanowi. Mama tu była, widziałem ją, to naprawdę była ona, patrzyła mi w oczy, bardzo przejęty opowie bratu o spotkaniu. Yaman nie uwierzy mu jednak i zacznie go przekonywać, że to nie mogła być ona. Ona odeszła i nigdy nie wróci, powie Yaman. Wkrótce okaże się jednak, że matka mężczyzn faktycznie wróciła. Będzie naocznym świadkiem śmierci Arifa, a po jego pogrzebie zjawi się w domu Yamana.
Możemy już zdradzić, że Canan zamieszka w rezydencji Kirimli, jednak jej pojawienie się w życiu synów będzie zwiastowało kolejne kłopoty. Podstępna intrygantka będzie robiła wszystko, by położyć łapę na rodzinnym majątku. Kiedy matka Ziyi i Yamana pojawi się w Emanet? Zgodnie z turecką numeracją, postać Canan ukaże się Ziyi w dwieście trzydziestym siódmym odcinku tureckiego hitu Dziedzictwo. Kiedy ten odcinek zostanie pokazany w Polsce? Najprawdopodobniej odcinki z matką Yamana zostaną pokazane w T V P już w te wakacje. Przypomnijmy, że telenowelę Emanet można oglądać od poniedziałku do piątku o godzinie szesnastej pięć w T V P jeden. Powtórki są emitowane na tym samym kanale, kolejnego dnia o godzinie piątej dwadzieścia rano.